Czy czterdzieści lat temu ludzie byli bardziej uśmiechnięci i wyluzowani?
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie tak.
O, zdecydowanie.
Tak.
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 Nie wiem, bo wtedy mnie nie było.
Oczywiście.
Nie. Myślę, że tak.
Uważam, że tak.
Wydaje mi się, że tak, że byli szczęśliwsi niż my teraz.
Bardziej.
Myślę, że tak.
Myślę, że tak.
No nie wiem.
Dlaczego?
Nie mieli internetu.
Mieli mniej wszystkiego.
Bo nie mieli takich problemów jak dzisiaj.
Byli wolni.
Nikt nie myślał o depresji.
Bo teraz dużo ludzi ma depresję.
Nie był modny uśmiech od ucha do ucha.
Z racji mojego wieku nie pamiętam.
Bo nie pędzili tak.
Mniejsze tempo życia.
Mieli więcej czasu dla siebie.
Był czas dla rodziny.
Nawiązywali lepsze relacje z ludźmi.
I wszyscy ze sobą rozmawiali.
Opowiadali sobie dowcipy, wszyscy się śmiali, wygłupiali. Było świetnie.
Świat za pięćdziesiąt lat. Dwa słowa.
Roboty.
Roboty.
Skomplikowany.
Bardzo skomplikowany.
Rozgardiasz.
Szybka cywilizacja. Stres. Pośpiech.
I samotność.
Nie do poznania.
Moja śmierć?
Trudno przewidzieć.
No już nie będzie świata, może nie wiadomo.
Będzie inaczej.
Zagłada! Zagłada!
Prognoza pogody.
W najbliższych dniach pogoda w naszym kraju kształtowana będzie przez dwa ośrodki. Wysokiego ciśnienia na północy kontynentu i niżu na południu.
Wszystko wskazuje na to, że nadciąga pogodowy Armagedon. Nasz kraj wkrótce stanie się strefą wojny. Czeka nas nieuchronne starcie dwóch bezwzględnych tytanów. Wyrzut nad północnej Europy i głębokiego ośrodka niżowego z południa kontynentu.
Każdy z nich na swój sposób wpływał będzie na pogodę, co sprawi, że raczej nie będziemy się nudzić. I każdy z nas znajdzie powód, aby przyjemnie spędzić czas na świeżym powietrzu z korzyścią dla zdrowia i samopoczucia.
Gwałtowne skoki ciśnienia i zmienność aury, a także natężenie ekstremalnych zjawisk pogodowych będą niebezpieczne dla wszystkich borykających się z chorobami układu krążenia.
Zadowoleni będą amatorzy słonecznej, mroźnej aury, jak i wirujących płatków śniegu.
Przed nami dramatyczny egzamin, który najtrudniej będzie zdać meteopatom. Wszyscy jednak odczujemy pogorszenie nastroju, nasilą się stany depresyjne, załamania i zwiększy się częstotliwość prób samobójczych. Jeżeli tylko możemy, pozostajmy w domach.
W niedzielę spodziewać się możemy niewielkiego mrozu, maksymalnie do dziesięciu stopni. Nieco niższa temperatura panować będzie przy gruncie i w górach.
Już w niedzielę uderzy silny, nawet dwucyfrowy mróz. Przy gruncie i w górach bardzo silny. Jednak temperatura odczuwalna będzie znacznie niższa ze względu na dużą wilgotność powietrza.
Szadź osadzająca się na drzewach na tle bezchmurnego nieba zapewni nam wspaniałe krajobrazy zachęcające do spacerów.
Osadzająca się szadź może uszkadzać linie energetyczne i gałęzie drzew. Będzie niebezpiecznie, uważajmy na samochody.
Wreszcie popruszy śnieg. Spadnie kilkanaście centymetrów białego puchu i krajobrazy się zabielą. Kierowcy, bądźcie ostrożni.
W niedzielę zima zaatakuje ze zdwojoną siłą. Czeka nas śnieżny kataklizm.
Chodniki, pobocza i okoliczne pagórki zaroją się od stęsknionych za śniegiem dzieci.
Na drogach i chodnikach błoto pośniegowe stanowić będzie śmiertelną pułapkę dla kierowców i pieszych.
Zima tradycyjnie zaskoczy drogowców. Będziemy więc mieli okazję zacieśnić przy wspólnym odśnieżaniu dobrosąsiedzkie stosunki.
Tysiące gospodarstw domowych bez prądu i paraliż na drogach to dopiero przedsmak tego, co nastąpi po ustaniu opadów.
W poniedziałek napłyną cieplejsze masy powietrza i nastąpi lekka odwilż. Na drogach i chodnikach może być ślisko.
W poniedziałek, wkrótce po ustaniu opadów, zaatakuje nas głęboki ośrodek niżowy z południa. Będzie ślisko i niebezpiecznie. Zadbaj o to, aby dzieci bezpiecznie zawieźć do szkoły i odebrać je na czas.
Dzieci z pewnością będą miały wiele zabawy w drodze do i ze szkoły, ślizgając się na butach, rzucając śnieżkami albo lepiąc bałwany.
W stan gotowości zostały postawione szpitalne oddziały psychiaortopedyczne.
Lęki, bezsenność, depresja, weź klon Mazepy. A świat stanie się piękniejszy. Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż niewłaściwe stosowanie zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlaczego ludzie są tacy zestresowani?
Ponieważ pędzą gdzie się tylko da, a nie są w stanie się zatrzymać.
Przejmują się za dużo wszystkim.
Bo mają mało optymizmu.
Przez postęp, <laughs> dzisiejsze czasy.
Nie mamy czasu na nic.
Wszyscy gonią za czymś.
Gonią? Gubią drugiego człowieka.
Bo nie odpoczywają.
Bo nie umieją odpoczywać.
Za dużo pracują.
Bo mają problemy.
Bo życie jest ciężkie.
Nie da się inaczej żyć.
Jak wypocząć po męczącym wypoczynku?
Iść spać.
Iść się położyć.
Spać.
Gorąca kąpiel w wannie.
Szydełko?
Przespać się.
Wypoczywać.
Dalej wypoczywać.
Odpoczywać dalej.
No niewątpliwie trzeba koniecznie dalej odpoczywać.
Poczytać książkę.
Hamak z książką.
Wziąć się do roboty.
Znowu się zmęczyć.
Nie potrafię wypoczywać.
Do roboty!
Ku czemu zmierza świat?
Myślę, że wszystko idzie ku dobremu. Ku czemuś dobremu.
Ku dobremu i będzie ciekawiej.
Ku czemuś dobremu.
Ku niczemu dobremu.
Ku rozwojowi.
Krok do przodu. Ku przepaści właśnie.
Ku przepaści, wiadomo.
Ku przepaści. Ku zagładzie.
Ku zagładzie.
Ku zagładzie.
Zagładzie.
Ku zagładzie.
Piesek.
Proszę.
Dzień dobry panu, dostałam takie wezwanie, wzięłam wolne w pracy i jestem. Co tam znowu ten mój nabroił?
Dzień dobry, wezwałem panią, bo doszło do incydentu z udziałem pani syna. Przyznam pani szczerze, że choć pracuję w oświacie trzydzieści lat, jeszcze nie spotkałem się z czymś takim. Jest to sprawa o tyle poważna, co dająca do myślenia. Pani syn w czasie lekcji wszedł pod ławkę. Przecież to jest zupełne zezwierzęcenie.
Chryste, panie, co? Co pan mówi? To wręcz nie do wiary. Taki wstyd. Gdyby nie to, że pan mi to mówi osobiście, nie mogłabym w to uwierzyć. Przepraszam pana najmocniej, ale co mu strzeliło do głowy?
Rozumiem, że trudno pani w to uwierzyć, ale to prawda. Wszedł pod ławkę na lekcji biologii. Nie wiem, co nim kierowało. Co prawda zaraz stamtąd wyszedł i do końca lekcji siedział porządnie, ale ten incydent zaburzył lekcję. Uczniowie byli zdekoncentrowani, wiercili się i uśmiechali pod nosem. Dlatego ledwo co zdążyłem zrealizować bardzo ważny temat – ochrona płazów i ich znaczenie jako sprzymierzeńców chłopów i robotników.
No ja mu dam pod ławkę w las. Niech no się tylko ojciec dowie, roweru przez miesiąc nie zobaczy. A zresztą i tak by na nie usiadł po tym, jak sobie rozmowę z nim przeprowadzę. Chociaż pieron to na stojąco gotowy jeździć, byle na złość. A na drugi raz to niech mu pan przy całej klasie na goły tyłek dwadzieścia pięć pasów soli. Jeszcze raz pana serdecznie przepraszam i żeby pan sobie o nas źle nie pomyślał. W domu robimy co możemy, ale jak widać nigdy nie wiadomo, co takiemu do głowy strzeli. Pod ławkę na czworakach. Dzisiaj kolację z miski będzie na podłodze.
Czy to pan uczy biologii mojego Brianka?
Tak, i dobrze się składa, bo mamy pewną, delikatną sprawę do omówienia. Tylko niech się pani nie niepokoi, ani nie denerwuje.
Pan wybaczy, ale to ja mam ważniejszą sprawę do omówienia. Dlaczego pan przy całej klasie robi Briankowi jakieś uwagi, że nie powinien zachowywać się jak piesek, tylko jak uczeń?
Szanowna pani, przepraszam, porównanie do pieska było nie na miejscu. Przepraszam też, że muszę powiedzieć o tym, ale gdy dzisiaj pani syn wszedł pod ławkę...
No pan to się chyba na mojego Brianka uwziął. Wszyscy przecież chodzą pod ławki i nikt z tego afery nie robi. Uczeń ma prawo do ekspresji swoich uczuć i rozluzowania napięcia. A może chciałby pan, żeby siedział prosto i trzymał łopatki na siedzeniu? To nie Prusy ani średniowiecze.
Ale broń Boże, niech się pani postara mnie jednak zrozumieć. Jak najbardziej uczeń ma prawo przebywać pod ławką i okazywać swoje emocje. Jednak gdy szczeka...
No i znowu z tym szczekaniem. Jak szczeka Brianek, to źle, a jak inni, to dobrze. A może ma powód, żeby szczekać?
Proszę pani, proszę się uspokoić. Oczywiście szczekanie to nic złego. To typowe zachowanie wśród rówieśników. Chłopiec ma dopiero dwanaście lat. Przecież dobrze pani wie, że nawet jak kogoś ugryzie...
Nie on jeden przecież gryzie.
Oczywiście i nigdy nie robimy z tego problemu. Nauczyciele są zobowiązani nosić czyste spodnie i dezynfekować nogi, aby nie narażać chłopca ani jego rówieśników na problemy zdrowotne po ugryzieniu.
Więc w czym jest problem? Rozmawialiśmy już przecież na temat pokąsań. Brianek nigdy nie gryzie nauczycielki. Zawsze była to osoba, której w klasie nie powinno być. Raz sprzątaczka, która weszła przez przypadek, a raz listonosz. Brianek nie gryzie swoich. Zawsze była to osoba obca. Cóż więc w tym złego?
Oczywiście, że nie ma w tym nic złego. Jeżeli ugryzienie obcej, nieznanej osoby pomaga chłopcu obniżyć emocjonalne napięcie. Zawsze ma do tego prawo. Jednak tym razem Brianek ugryzł nauczycielkę, którą doskonale zna. Mianowicie jedną z asystentek, odpowiedzialną za noszenie mu plecaka i wyprowadzanie na spacer, kiedy znudzi się w czasie lekcji.
Mój Brianek jest szczepiony i dobrze pan o tym wie.
Oczywiście, lecz incydent zaburzył ważną, przełomową lekcję biologii. Pokoloruj żabkę zdrapkę, którą przeprowadzałem w ramach projektu Burza Młodych Twórczych Umysłów. Serdecznie panią przepraszam i proszę o wyrozumiałość, ale musiałem pani o tym powiedzieć, bo jestem zobowiązany do tego procedurami.
Proszę pana, robienie z tego afery jest po prostu niepoważne. Przez pana musiałam wcześniej wyjść od wizażystki, a teraz spóźnię się na paznokcie.
Jeszcze raz panią przepraszam. Oczywiście nikt nie robi afery i nie ma pretensji. Ja po prostu panią informuję. Dla dobra dziecka. Przecież nie zagwarantuje pani, że któryś z nauczycieli nie ubierze butów ze zbyt twardymi cholewkami. Nie daj Boże, zaopatrzonymi w klamry lub zamki. Choć regulamin wyraźnie tego zabrania.
I dobrze. Jutro u stomatologa sprawdzę mojemu Briankowi zęby. I jeżeli będą rozchwiałe, bo nauczycielka się szarpała, spotkamy się w sądzie. Brianku, wszyscy tutaj chcą cię skrzywdzić. Mamusia na to nie pozwoli.
A pójdziemy dziś na spacer.
No przecież wiesz, że nie mam czasu. Jestem umówiona u fryzjera. Poza tym masz nową konsolę. Pobawisz się sam.
Gdyby miała Pani zasnąć i obudzić się dwieście lat temu lub za dwieście lat, co by Pani wybrała?
dwieście lat temu.
Za dwieście lat.
dwieście lat do przodu.
No, zdecydowanie przeszłość.
dwieście lat temu.
Za dwieście lat.
Za dwieście lat. Za dwieście lat.
Za dwieście lat. Też za dwieście.
Za dwieście lat.
Za dwieście lat.
Za dwieście.
Za dwieście lat.
dwieście lat temu.
Za dwieście lat.
Dlaczego taki wybór?
Bo boję się trochę przyszłości.
Bo może się pojawić dużo różnych innych rzeczy.
Chciałbym być rycerzem.
Będzie ciekawiej za dwieście lat.
Przyszłość rysuje nam się zwykle bardziej optymistycznie, a przeszłość oceniamy zwykle krytycznie.
Te czasy były spokojniejsze, ciekawsze.
A tam już wiedziałabym, co mnie czeka za dwieście lat.
Świat będzie lepszy.
Dwa słowa, z którymi kojarzy się Pani postęp.
Technologia i rozwój.
Komputery, roboty.
Technologia, cyfryzacja.
Cywilizacja.
No to przepaść.
I byle do przodu.
Zdrowie.
Komórka.
Internet.
Izolacja między ludźmi.
Kosmos.
Dobro i zło.
Inteligencja i...
Inteligencja sztuczna.
Uuu.
Niemyślenie.
Z uśmiechem.
Więcej, lepiej, taniej.
Rolka marzeń.
Dzień dobry, pani Zosiu, ale mam szczęście. Widzę, że dopiero co rzucili papier do sklepu. Będzie pani tak dobra i da mi pani całą paczkę osiem sztuk?
Oszalała pani? Osiem sztuk? Po jednej rolce tylko sprzedaję. A co powiedzą inni klienci? Każdy chce dostać.
Przecież tu nie ma nikogo.
A jakie to ma znaczenie? Teraz nie ma, a za chwilę będą. Ustawi się cała kolejka i co ja im wtedy powiem?
Ależ pani Zosiu, na miłość boską, niechże się pani zlituje, ja muszę dostać ten papier.
A co to ja jestem? Organizacja charytatywna, żeby się litować?
Wszyscy w rodzinie mają biegunkę, niech pani będzie człowiekiem.
To niech się pani wybierze do lekarza od tyłka, a mnie nie zawraca głowy.
To chociaż cztery rolki.
Wykluczone.
To chociaż dwie, słodziutka pani Zosiu, chociaż dwie niech pani sprzeda.
Mówiłam już pani, reglamentuję po jednej rolce. To nie ode mnie zależy, tak spółdzielnia kazała. Jak kto zobaczy, że pani z dwoma rolkami wychodzi, to mi tu ludzie ukatrupią w trójmiga.
No dobra, to niech tą jedną pani da.
Złotóweczkę poproszę. Ale zaraz, zaraz, pani tu już u mnie wczoraj papier kupowała. Nie mogę pani sprzedać, należy się papier pani raz w tygodniu.
Ależ pani Zosiu, na miłość boską, zapłacę pani dwa złote, jak za dwie rolki, a wezmę tylko jedną.
A co też pani? Mnie się musi wszystko zgadzać. A jak kontrol przyjdzie, to co?
Pani Zosiu, niech pani raz zrobi wyjątek. Zapłacę pani za cztery rolki, trzy pani zostaną i sobie je pani sprzeda.
A, to trzeba było tak od razu mówić, że chce pani kupić po cenie komercyjnej. Cztery złote się należy.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Niech pani mi da jedną rolkę papieru toaletowego. Śpieszę się na pociąg. A wie pani, jak w tych pociągach bywa. Przezorny, zawsze ubezpieczony.
Wie pan, nie ma sprawy, ale nie sprzedajmy pojedynczych rolek. Papier jest pakowany w zgrzewki po osiem sztuk. Nie da się wyciągnąć jednej.
Zapłacę więcej niż trzeba.
Przykro mi, ale nie ma takiej opcji. Kasa nie puści mi takiej transakcji.
Ale wie pan co? Na ten papier w niebieskiej zgrzewce mam aktualnie promocję. I wyjdzie panu pół ceny za całą zgrzewkę. I zamiast ośmiu złotych zapłaci pan tylko cztery. Ale wydaje mi się, że pan wczoraj u nas chyba robił zakupy.
Tak, to miło, że pani pamięta.
W takim razie założę panu kartę z tego klienta i na powitanie dostanie pan specjalny bonus, dodatkową zgrzewkę gratis. Dzięki temu zapłaci pan cztery złote, jak za jedną zgrzewkę, a dostanie pan łącznie dwie zgrzewki o wartości szesnastu złotych.
O mój Jezu, gdzie udało się panu dostać tyle papieru?
Niech mi lepiej pani powie, jakim cudem i gdzie pani kupiła pojedynczą rolkę?
Chyba majątek pan zapłacił.
Cztery złote za to wszystko.
Cztery złote? To tyle, co ja za rolkę.
To chyba możemy się zamienić. Nikomu się krzywda nie stanie.
Jest pani optymistką czy pesymistką?
Tak, tak, optymista.
I to, i to.
Raczej optymistką.
Optymistką zdecydowanie.
Optymistką.
No, raczej optymistą.
Realistką.
Pół szklanki pełne.
Optymistką.
Optymistką.
Optymistą.
Pół na pół.
Optymistą.
Optymistami. Optymistką. Optymistką.
Optymistą.
Mówią, że optymistką, ale właściwie pośrodku.
Szczęście to jedno słowo, które nasuwa się jako pierwsze.
Szczęście to spokój ducha.
Pokój ducha.
Zwierzęta.
Zdrowie. Rodzina.
Rodzina.
Rodzina. Rodzina.
Wow, dobry, dobrzy ludzie, fajni ludzie wokół.
Miłość.
No miłość. Miłość.
Miłość.
Miłość.
Miłość.
Miłość. Miłość.
Miłość.
Miłość.
Wakacje.